Oh, you always find me here when the world thinks that I've disappeared. You know just where to look. You know just where to look. And you have a heart of gold.
Witajcie, kochani!
Witam, witam.
Właśnie spóźniłam się do fryzjera.
I to sporo, ze 20 minut.
<laughs> Przepraszam bardzo, to jest wina Ubera. Bo teraz trzeba dłużej czekać na Ubera, nie wiem, czy wiecie. Bo obniżyli stawki, wiesz?
<laughs> Nie, nie wiem, bo nie jeżdżę.
I tak, aha, no to ja jeżdżę. I naprawdę skończyło się to tym, że trzeba bardzo długo czekać na Ubera. Ja ciągle o tym zapominam, bo kiedyś tak nie było. Ale zwalamy na Ubera, wiadomo, na czynniki zewnętrzne.
Na hulajnogę już za zimno.
Za zimno, ale przyjadę w lecie może. Kiedy tu byłam ostatni raz? Pamiętasz?
5 sierpień? Chyba.
Mhm, tak.
Coś koło tego.
Czyli 4 miesiące. A kiedyś chodziłam do ciebie co miesiąc, pamiętasz?
Chyba. Tak, tak. No zmieniliśmy technikę koloryzacji i naprawdę jest dużo lepiej. Praktycznie odrost nie jest twoim takim szybkim zmartwieniem, więc...
Tak, usiadłam sobie tak, żeby nie było widać. <laughs>
<laughs> Ale i tak myślę, że fajnie, super wygląda.
Tak?
Dokładnie.
Mów co u ciebie.
Co u mnie? No na razie nie będę zdradzać nic, ale może niedługo.
Chwal się. Wszystko dobrze w życiu prywatnym.
<laughs> Tak.
<laughs> Próbuję Przemka pociągnąć za język, ale nie wychodzi.
Mhm.
Natomiast widujemy się z Przemkiem na siłowni.
Tak, i to często.
Cały czas, dokładnie. I usłyszałam, że jesteś przeziębiony.
No troszeczkę.
Także jesteśmy do siebie bardzo podobni.
Ale że to... <laughs>
I siłownia ta sama, fryzjer ten sam. <laughs> Choroba ta sama, bo przecież ja też niedawno byłam chora. No dobrze, co dzisiaj będziemy robić? Czy już wiesz? Bo ja wiem.
No, zadbamy o pielęgnację, tak naprawdę. Jeszcze nie słyszałem, porozmawiamy chyba na fotelu o twoich, ale mam kilka pomysłów dla ciebie. No zobaczymy, czy będziesz zapuszczać włosy, czy obcinać. No mam trochę...
Zapuszczać!
Och, ja chciałem pójść w drugą stronę, ale...
<laughs> To... O nie! <laughs> Ale Przemek mi powiedział, że mam zadbane włosy, także...
No tak, świadczy to chyba o koloryzacji, żeby nie wyszło, że się chwalę, nie?
Pytałeś się, czy... Tak, zgadza się. No i o pielęgnacji.
<laughs> Pamiętać, żeby właśnie blondynki z popielatym blondem platynowym wymaga włos intensywnej pielęgnacji, na pewno.
You told me I'm your anchor. I told you you're my pole. Through the wind and fire, we tried hold on. All the doors we've opened and all the books we've closed. Words that come together.
A story that we never told. So far it's shaking for my own. You said just keep holding on.
A ja zapraszam na Przemka na kawę.
If you're about to break, oh, I always be your captain.
Dziękuję. 3 godziny minęły i prezentuję się Wam z nowymi włosami. Przemek, powiedz, co zrobiłeś.
Dzisiaj zostaliśmy przy czystym blondzie i dodaliśmy lekko miks tonu, żeby nie uzyskać jednolitego koloru, tylko żeby kolor opalizował, czyli ciepło i zimny na włosach. Dzięki temu uzyskaliśmy taki efekt troszeczkę 3D.
Mhm.
Nie ma jednolitego odcienia i barwy i troszeczkę takiej brzoskwinki.
Pokaż właśnie. Takiej brzoskwinki. Znaczy miała być brzoskwinia bardziej widoczna, tak?
Bardziej widoczna, ale to miało być subtelnie, tylko podkreślenie, przełamanie koloru na takiej zasadzie.
Czyli mam rozjaśniacz i jeszcze touch color to jest?
I tak, i toner. Toner jest tylko na bazie, a został czysty blond, żeby uzyskać ten efekt takiego różnokolorowego blondu.
Przycięliśmy końcówki. Przemek chciał zrobić ze mnie Boba <laughs> Marleya, <laughs> ale mu nie wyszło, ponieważ lepiej się czuje w dłuższych włosach.
No.
Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy ta moja nowa fryzura Wam się podoba. Ja zapraszam Was oczywiście cały czas do Przemka. Wiem, że dużo z Was tutaj przychodzi, także zaproś, zaproś.
Pozdrawiamy i zapraszam.
Wróciłam do domu, wyszłam na spacer z psem i co? I zrobiło się ciemno. Także takie życie, moi drodzy, takie życie. Jak w Madrycie, tak? Tak, piesia? <laughs> Żeby poprawić sobie humor, to pokażę Wam może moje nowe zakupy. Kupiłam sporo produktów do włosów marki Kérastase w sklepie internetowym friser.pl i pytałam Was o to, czy chcielibyście, żebym zrobiła dla Was unboxing tej oto paki. Na Instastory pytałam, także od razu zachęcam do tego, żebyście mnie tam obserwowali. <laughs> Teraz Aston mi przeszkadza. W każdym razie zachęcam. I widziałam, że chcieliście, żebym zrobiła dla Was unboxing tej paczki, także za chwilę to zrobię. Ale zanim pokażę Wam, co kupiłam, to może wspomnę o tym, jakich produktów Kérastase używam w domu, a raczej na siłowni, bo od tych produktów zacznę. Od dłuższego już czasu używam tego oto fioletowego duetu z serii o nazwie Blond Absolu, która to jest serią nową z tego roku, w której skład wchodzi kilka produktów, ale ja mam szampon i odżywkę, najbardziej klasyczne produkty. I to jest seria dla kobiet, które mają włosy rozjaśniane, czyli seria idealna dla mnie. Jestem z niej bardzo zadowolona. W mojej torbie na siłownię znajduje się również maska z serii Résistance.
To jest ta sama seria, z której pochodzi kultowy produkt Kérastase, czyli cement termiczny. Na pewno wiecie, o co chodzi. Z tej maski też jestem zadowolona. I mam też olejek i to jest już bardzo kultowy, jeśli w ogóle tak można powiedzieć, masło maślane chyba, produkt Kérastase. Olejek wygładzający do włosów, przepięknie pachnący, tak luksusowo. Ten akurat zapach kojarzy mi się z La Vie est Belle. Stosuję na całą długość włosów albo na końcówki, w zależności od humoru i nastroju. Także tych czterech produktów używam właśnie na siłowni, a w domu używam, uwaga, uwaga, to będzie hit, jednego produktu <laughs> Kérastase. Jest nim serum regenerujące do włosów z serii Initialiste. I ono ma tutaj taką pipetę. Powoli mi się już, ups, powoli mi się już kończy. Także niebawem powiem Wam o nim coś więcej. Natomiast teraz chciałabym tylko Wam pokazać, że jestem bardzo niezadowolona z tego, że tutaj odpryskuje farbka. Zarówno z przodu, jak i z tyłu. Także taki mały minusik, jeśli chodzi o opakowanie. Ale mam, a w zasadzie mamy w domu jeszcze jeden produkt Kérastase i jest nim szampon do włosów dla mężczyzn o działaniu rewitalizującym. I to jest ulubiony szampon Janusza. Janusz, wiecie, jak odkrył markę Kérastase? Po prostu podczas którejś ze swoich wizyt u fryzjera polecono mu produkty Kérastase i od tamtej pory co jakiś czas właśnie przynosi różne produkty tej marki. Także teraz oboje używamy właśnie Kérastase i oboje jesteśmy zadowoleni. Natomiast jeśli chodzi o tę moją pakę, to właśnie się zastanawiam, czy będzie lepiej, jak będę pokazywać Wam do kamery te rzeczy, czy lepiej będzie, jak pójdę do pokoju swojego. Chyba tak. Zacznę od serii Aura Botanica, ponieważ jest to seria naprawdę wyjątkowa. Składa się z naturalnych składników i jest to tak naprawdę jedyna gama Kérastase, która nie posiada silikonów i parabenów. Jest dość rozbudowana, ale bardzo zaciekawił mnie ten koncept i stwierdziłam, że przetestuję sobie szampon z tej serii i odżywkę. Dodatkowo również maskę, tę, którą tu widzicie, i bardzo spodobał mi się również taki dwufazowy produkt w postaci mgiełki, który ma działanie również termoochronne, także można go stosować zarówno przed suszeniem włosów, jak i przed ich stylizacją, na przykład za pomocą prostownicy. Także już nie mogę się doczekać testów. Tutaj obok mam dwa kolejne szampony. To jest szampon dla mnie, jest to szampon normalizujący do włosów, które są suche na końcówkach, a tłuste u nasady i zamierzam go sobie stosować zamiennie z szamponem Aura Botanica. Natomiast ten drugi szampon jest szamponem normalizującym przeciwko wypadaniu włosów i ja go zamówiłam dla Janusza, ponieważ powiedział mi, że ten szampon bardzo dobrze się u niego sprawdzał.
I obok mamy coś bardzo wyjątkowego, coś czego jeszcze nigdy nie używałam, czyli kurację do włosów. Jest to kuracja regenerująca, która aktywuje porost włosów. Ona jest dostępna w różnych wersjach, ale ta jest najlepsza. Mamy tutaj 42 ampułki po 6 ml. Także kuracja trwa kilka tygodni. Jak tylko skończy mi się serum Initialiste, to rozpocznę sobie właśnie tę kurację. Jeśli któraś z Was stosowała kiedyś kurację Kérastase, tę albo jakąś inną, to dajcie mi proszę znać w komentarzach. Jestem bardzo ciekawa, czy byłyście zadowolone, czy niekoniecznie. I tutaj na końcu w ramach ciekawostki już tak totalnie zamówiłam sobie lakier do włosów o takiej średniej sile utrwalenia. Wiecie, że mam swojego ulubieńca, jeśli chodzi o lakiery, ale lubię też testować nowości, więc stwierdziłam, że co mi szkodzi i zamówię sobie właśnie ten lakier. I teraz, korzystając z okazji, mam dla Was świetną wiadomość. Otóż od dzisiaj aż do 10 grudnia na hasło Olfaktoria w sklepie internetowym friser.pl otrzymacie 10% rabatu na zakup kosmetyków marki Kérastase. Także jeśli macie ochotę coś przetestować albo jeśli Wam się coś skończyło, to jak najbardziej zachęcam do tego, żeby z tego rabatu skorzystać. Ja w opisie pod filmem tradycyjnie umieszczę linki do wszystkich tych rzeczy, które pokazałam Wam we vlogu, do moich ulubieńców i też zamieszczę informacje dotyczące szczegółów promocji. A teraz, korzystając z okazji, skoro pokazuję Wam już moje nowości, to koniecznie muszę Wam pokazać coś wspaniałego, a mianowicie kalendarz adwentowy marki Armani, naprawdę wyjątkowy, utrzymany w złoto-czerwonej kolorystyce. Nie będę pokazywać, co jest w środku, w poszczególnych szufladkach, ponieważ zamierzam zrobić o tym kalendarzu odrębny film, ale już teraz mogę Wam powiedzieć, że wygląda naprawdę pięknie. Spójrzcie, kto mnie odwiedził! Darię, bardzo dobrze już znacie Darię, prawda?
Zapomnieliście już, nie?
Kiedy się ostatnio widziałyśmy? Przed moimi urodzinami.
Pół roku temu, więcej, w marcu chyba, nie?
Pół roku temu? No, także sporo czasu minęło.
No, ja też się już zestarzałam, ale
Co robisz w Warszawie?
uczę się jak zawsze.
Ponieważ, a właśnie, ty wróciłaś do pracy, no to powiedz coś o tym.
Nie będę nic mówić o tym.
Daria wróciła do pracy po jak długiej przerwie, bo urodziła córkę, dla przypomnienia.
Tak, po 10 miesiącach. 10 miesiącach na macierzyńskim.
No i jak?
Wróciłam, wdrożyłam się i jest super.
A, czyli jesteś zadowolona?
Oczywiście.
Ha.
Jak ktoś lubi swoją pracę, no to jest zadowolony.
No to zawsze będzie zadowolony.
No właśnie.
Właśnie. A Stonka już się zmęczył, tak? Już się zmęczyłeś?
No chodź, przytul się do mnie.
Za chwilę Daria idzie do teatru, dlatego przypomniała mi właśnie, że miałyśmy coś nagrać. Mów, na co idziesz.
Idę do Romy na Aidę. Tak.
Byłaś kiedyś w Romie?
Tak, od kilku lat. Jak tylko wystawiają nowy musical, to się wybieram. Różnie ze znajomymi, sama.
Tak, Daria chciała pójść ze mną, ale stwierdziłam, że nie idę. <laughs> Tak było.
Dosłownie. Tak, olała.
No tak było. No tak to ze mną niestety jest. A jesteś już cała?
Miało się dogadywać nie można. Tak, jestem na czarno ubrana, ale już jestem biała.
Tak, cała w sierści Astoniusza. Natomiast Daria, jak to Daria, przyniosła mi prezencik. Może wam pokazać, co? Koniecznie? No tak, to coś do jedzenia, więc Aston już zainteresowany.
Taka to mnie dobra dusza.
Gumki. Ale gumki...
<laughs> Gad zabrzmiało.
<laughs> Coś do jedzenia. Wiesz co, głodnemu chleb na myśli. Ja nie miałam takiego skojarzenia.
Głodny głodnemu chleb wypomni.
Ale w ogóle jaka... Nie słuchajcie, jaki zbieg okoliczności. Dzisiejszy cały vlog jest włosowy, bo rano byłam u fryzjera, później pokazywałam unboxing przesyłki z kosmetykami do włosów, a teraz dostałam gumki do włosów.
Żeby było jasne, nic mi na ten temat nie mówiła.
Także szok, słuchajcie, taki zbieg okoliczności. No, odkładam gumki, ponieważ <laughs> z tymi gumkami, no. Gumki do włosów, no frotki.
Frotki do włosów. To się nazywa dobra frotka.
Mamy tutaj coś do jedzonka. Jaston już zainteresowany. I to jest tarta, tak?
Tak, tarta chyba banoffee i tarta cytrynowa.
Aha, myślałam, że to są te... Aha, rzeczywiście są.
Nie.
Potrzymasz?
Tak, jedna jest z kremem, a druga jest...
Jedna jest dla Astona, a druga dla Lorda.
Tak, jedną Aston.
Spójrzcie, jakie duże. Także coś słodkiego. Nie zdążyłyśmy zjeść, chociaż to i tak byś nie jadła, tak?
Nie, ja bym nie jadła.
Bo ty ostatnio ćwiczysz dużo.
<laughs> Tak, dużo. No.
Powrót do formy, jak tam po ciąży? Dobrze?
Bardzo powolny, ale do przodu. No, do przodu, powoli.
Fryzura zmieniona.
Trzeba było coś zmienić w końcu po tylu latach.
Grzywka. Ja dawno nie miałam grzywki, ale chyba nie chciałabym mieć znowu, wiesz? Wolę mieć taką, mogę sobie podkręcać.
Ja się, nie wiem, z półtora roku mierzyłam z tym, czy chcę mieć tą grzywkę, bo nie wiem, od kogo to słyszałam, ale generalnie, że mi gorzej w grzywce.
Mhm.
I że tak, że gorzej w grzywce i że to czoło otwarte, bla, bla, bla.
Że gorzej? No ale ostatecznie stwierdziłaś, że nic cię to nie obchodzi.
A ostatecznie stwierdziłam, że zaryzykuję i okazało się, że jest spoko, także. Przynajmniej ja tak uważam i parę osób z otoczenia. <laughs>
No to co? Nie pozostaje nam nic innego, jak się pożegnać tylko, skoro musisz już iść.
Muszę.
Na pewno mi napiszesz jak sztuka.
Tak, napiszę jak sztuka, że i napiszę, że no będziesz musiała żałować tego.
A kiedy była premiera?
Nie wiem, nie pamiętam. Ale chyba już grają, no któryś to jest spektakl z kolei, nie wiem, tydzień, dwa.
A, no to niedawno.
Tak, bo to jest nowy repertuar, także.
W takim razie napiszcie proszę w komentarzach, jeśli wy byliście albo wybieracie się na ten spektakl, jak wam się podobało, bo być może ja też się wybiorę, kto wie, bez Astonka. A tymczasem gorąco się z wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
Yeah, I make decisions to glow. Ridiculous flow, potential to glow. You know, I just do that. Consolidate my regions, line it up, put them together. Anyone that ever let me down, forget them forever. My memory's bad, remember me though? My memory's gone. My memory, it limits me home. No tree huggers, cause all the lumber's gone. Niggas knocking on wood, pass through the hood when it's good and they chopping up wood, breaking up stems till in my brim. With a limp like a pimp, though I'm shaped like a wimp. They put no fear in him, it's just me, it's the end or just the beginning. Am I losing or winning? Is this reality or am I pretending? That was poetry, huh?